Siemano, z tej strony Mateusz Roni Kowalski i witam Was w kolejnym odcinku z serii drapingu. Tym razem 4 zdrapki przede mną, mamy 25-lecie zdrapek i przede mną milion dla Ciebie z okazji tego 25-lecia. Taka zdrapeczka kosztuje 20 ziko, a wygrać możemy w niej okrągły milion. No i dodatkowo tutaj są szanse, czyli 20, 40, 50, 70, 100, 200, 1000, 10 tysięcy, 50 tysięcy, no i oczywiście ten okrągły milion. Co my tu mamy? Musimy standardowo znaleźć liczbę. Jeżeli znajdziemy liczbę, no to przypisana do niej wygrana. Natomiast jeżeli znajdziemy w tym polu sejfik, no to mamy wygraną przypisaną do sejfu. A jeżeli uda nam się znaleźć symbol 25-lecia, no to wtedy mamy Insta 70 ziko w takiej zdrapeczce. Gier jest 5, zdrapka bardzo ładnie wygląda, kolorowa, fajnie się świeci, przyciąga wzrok, więc nie będziemy tutaj przedłużać i od razu zabieram się za zdrapywanie. Zdrapeczka z numerem 8 leci na pierwszy rzut. Przybliżymy i lecimy z tym zdrapywaniem. Numerek 2. Już za wysoko poleciałem, ale mamy tak 36, 22, jedyneczka, piąteczka, piętnastka. I czy coś tu jeszcze jest? Nie ma nic dalej. Dobrze, kolejna gra. I numerek 8. Na razie nisko. Mamy dziewiątkę, szóstkę, trzynastkę, trzydziestkę oraz siedemnastkę. Pierwsze dwie gry nic. 29. Czy znajdziemy 29? 35, 27, 4, 7 oraz 18. Gra numer 4, 32, 3, 31, 16, 33, wszystko obok i 24. No i gra numer 5, to może tutaj jakiś sejfik albo symbolik 25-lecia. Mamy 39, 37 i 11. Nie było dwójki z przodu. 19 oraz 10. Czyli pierwsza zdrapka pusta.
Dobra, lecimy z drapką drugą, tym razem polecimy z numerem 3. Czy coś się uda trafić za to 25-lecie? Zaczynamy z numerkiem 7, 18, 27 i piątka, 32 i czwóreczka. No siódemki niestety nie było. 23. Mamy szóstkę. 31. 22 niestety. 29. Pudło i numerek 8. Gra numer 3. 19. Mamy 21. 28. 3. 9 oraz 30. No to gra numer 4. 24. Może teraz. 14. 38. 15. Dwójka oraz 26. No i gra numer 5. 36. 16. 34. 11. 35. Blisko. Oraz 37. Również blisko. So close. Dobrze. Lecimy. Zdrapka numer 6. Zdrapka numer 6. 37. Mamy trzynastkę. 31. 35. 10. I pod dziesiątką okrągły milionek był. Szkoda, że nie 37. No i numer 6. 28. 29. Blisko. 21. Tutaj nic, bo jest dziewiąteczka. Siódemeczka i szesnastka. Też nic. No to numer 26 jest kolejny. I mamy 22, 24, 39, 15 oraz 14.
Numer 18, 23, 33, 8, 4 i będzie 18, 19. Teraz polecimy inaczej. Wytrapiemy sobie tutaj 30, 11, 1, 2 i 27. To zobaczmy, co tutaj będzie. 0, czyli jedynka albo dwójka. Będzie? A jest trójka. Niestety również pudło. No i zostaje ostatnia zdrapka z numerem 7. Polecimy tak samo. 38, 28, 18, nie, 10, 24 oraz 15. A mamy 20, czyli 4 albo 28 będzie. Mamy 22, niestety. Kolejne 39, 21, 6, 16 oraz 17. A skrywa nam się tutaj 3, więc tylko będzie dziewiątka, może być jaka wygrana, jest 37. No niestety. A tutaj mamy dwójeczkę. I lecimy. 26, 14, 19, 30 oraz 1. Gra numer 4. Dziewiątka. Mamy ósemkę, standardowo wszystko obok. 31, 32 i piątkę, pusto. I tutaj mamy coś poniżej dziesiątki. O, tu jest ładnie. I kwota jest też ładna. Tutaj mamy 12.
11 oraz 33. No to co? No to też mamy pustą, bo nie wierzę, że będzie tutaj ile? 4. Nie wierzę w to. No jest 3. Widzicie? Niestety, 25-lecie i na 25 lat lotto nas robi w kulki i to mocno. 4 zdrapki, nic nie ma. Widziałem na innych już filmikach, że też pusto w tych zdrapeczkach macie. To nic, premiera zaliczona, niestety pusta. Życzę wszystkim powodzenia i do następnego. Na razie.